Szukałem samego siebie, własnej wygody, korzyści, dobra. Nie patrząc na dobro drugiego, bliźniego, bo tu byśmy byli na poziomie dobroludizmu i właśnie posoborowia, tylko nie patrzyłem na Boga, na chwałę Bożą, na to, co powinienem był czynić. Czy mówić, jak mówić, co mówić, co czynić, jak czynić, czy czynić. Bo pytanie, jak w myśli, jak myśli głowa. O co prosić, upraszać, żeby dopełniła tę modlitwę naszą, zanoszoną też tak po ludzku, powiemy, nogami. To, co mówiłem u początku pielgrzymowania. Nie jesteśmy w stanie się 24 godziny na dobę modlić. Trzeba spać. A spośród tego, co śpimy, też nie jest, że 24 minus 8, 16 godzin będziemy się modlić. Nie będziemy się modlić. Ale w ramach pielgrzymki jest, że każdy krok jako intencja jest ofiarowany Tobie, Boże, za sprawą Matki Najświętszej z prostego powodu. Naszym kierunkiem jest miejsce objawień, Gietrzwałd, a nie Woodstock na przykład. Dzieci niektórych tu z was są na Woodstocku. A panie nie na Woodstocku? Bo my do Gietrzwałdu idziemy. A to zawoził swoje dzieci na Woodstock, bo tam ponoć piją, piją i w błocie kąpią się. Niech Pan Bóg błogosławi. Ten czas dzisiaj jest takiego dopełniania tego czasu upraszania Matki Najświętszej, dziękowania za to, co należy dziękować. Ale piękny, brawo, że Pan widzi. Takie. Na to będę. Na śniadanie. Dziękowania za to, za co należy dziękować. Czynienia przebłagania za to, co należy nam przeprosić Pana Boga. Nigdy nie zapominać, że przeproszenie Pana Boga, jeśli jest możliwe, przeproszenie bliźniego, jeśliśmy wobec Niego wystąpili, grzesząc przeciwko Bogu, Że to czynić. Prosić bliźniego przebaczenie, przeprosić, serca przebaczyć. Więc jest, że nam dziękować, przepraszać, ale i prosić, żeby te łaski, które otrzymamy, otrzymaliśmy, otrzymamy,
Na podejściach wolniej, panie.
żebyśmy pamiętali, że niesiemy je w naczyniach glinianych. Że od chociażby radość w sercu, którą budzi każdy dzień pielgrzymowania, kiedy zaczynaliśmy dzień, kiedy ranne wstają zorze, godzinkami, mszą świętą, że tę radość możemy każdego dnia w domu mieć. Przez to, że na ranną mszę świętą przybędę, przybiegnę, choćby trzeba jeszcze przed świtem albo i w środku nocy wstawać. W środku nocy w zimie, jak trzeba na 6 na mszę świętą przyjechać, no to może być, że wstaję w środku nocy. O 5, o 4 czuję się w środku nocy. Że tę radość mogę mieć. Jeśli nie ma na inny sposób, to przez to, że pierwsze jest, że uklęknę, Pana Boga pozdrowię, znak krzyża uczynię, akt szelisty ku Panu Bogu, krótka modlitwa. Nie będzie i nie powinno nam sumienie wyrzucać, jak za przeproszeniem obudziłem się i mnie goni i pobiegłem do toalety, a potem się pomodlę. To jak ktoś by miał sumienie skrupulanckie, to będzie sobie wzbudzał fałszywe poczucie winy. Ale jeżeli by było, że radość dnia zależy od tego, czy wstanę rano i wypiję ranną kawę, a dopiero później się modlę, no to na jakiś sposób porządek Boży jest, jeśli by taką normę przyjąć, jest zaburzony. Kiedyś dawałem przykład z warsztatów Ars Celebrandi. Mieszkałem z dwoma starszymi kapłanami.
Zrobić czas robimy.
Jeden z Niemiec, Jeden z Niemiec, to wtedy, kiedy tam po kilku dniach przyjechał ten ojciec Dominikanin, co to teraz też był i tam głosił rekolekcję w Licheniu dla uczestników. Ja wtedy tam jeszcze tak nie odprawiałem mszy w rycie rzymskim, no bo się uczyłem, więc gdzieś tam w ciągu dnia chyba szedłem podłączyć się, że tak nazwę, do koncelebry. Tak to musiało być, już za słabo pamiętam te fakty. A nie wycieram sobie ich z pamięci, ja się zacierałem. No to nie odprawiałem rano mszy, tylko szedłem się gdzieś podłączyć pod koncelebrę, ale oni, ci starsi, już odprawiali mszę w rycie rzymskim. Szli na szóstą odprawiać mszę, bo tam było dużo księży, kolejka była. To ja spałem do gdzieś tam szóstej, na siódmą szedłem się podłączyć pod koncelebrę, żeby tam przyjść na śniadanie koło ósmej. A oni wstawali o czwartej, oni mówię, bo ten jeden drugiego ciągnął, jeden starszy ksiądz drugiego. Że wstawali o czwartej i co było pierwsze? Ranna kawa. Ten z Niemiec przyjechał z takim małym ekspresikiem, także jak się o szóstej budziłem, tam chyba nieraz wstawałem wcześniej, szedłem do tych jeziorek, które tam w Licheniu są, się wykąpać, a jak wstałem, to w pokoju pięknie pachniało ranną kawą. I po rannej kawie, ile tam upłynęło czasu, pewnie żyli według porządku Novus Ordo, więc post eucharystyczny, jedna godzina, no tak policzył, że pół godziny mszę odprawia, to kawę ranną mógł, jak o szóstej, o piątej czy o szóstej odprawiał, to o której wypić? O wpół do szóstej sobie filiżankę kawy czarnej rano wypił i dzień jak należy. No, tak nie było. Tak z wiary katolickiej nie jest, że jest właśnie, że te pierwsze kroki są do Pana Boga i to ustawia nam dzień, więc jest, że trzeba dzisiaj upraszać łaskę, żeby z tej pielgrzymki, żebyśmy byli w stanie utrzymać pierwsze, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, co nie zmienia, że nieraz trzeba, żeby dłużej spać. I niekoniecznie, że trzeba wstać tam wcześniej rano, zrobić swoje, potem się położyć, bo jak tak trzeba, to trzeba, ale trzeba dłużej odespać. Ale zasadniczo program mieć, że jak Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, że ilekroć wstajemy po wschodzie słońca, to możemy powiedzieć: słońce, ty bardziej chwalisz Pana Boga niż my. My wstaliśmy dzisiaj o której, a ty wstałaś, słońce, piąta coś. Także na tym ostatnim etapie dziękować, przepraszać i prosić, żeby owoce tej pielgrzymki, pielgrzymowania na jakiś sposób były obecne w moim codziennym życiu. Wtedy coś z tej radości pielgrzymowania w nas czy zostanie w życiu. Co ważne, też zostanie na pewien sposób tak, po angielsku to było zabukowane, po polsku jak to ładnie powiedzieć, zarezerwowany, że dajmy na to za rok odezwie się w nas takie pragnienie, a może ruszyć na pielgrzymkę.
Zarezerwowany.
Jestem o rok starszy, będzie trudniej fizycznie może, bardziej jakoś tam będę się musiał zmuszać, no ale jednocześnie potrzebuję tej radości, która płynie z tego, że w czasie pielgrzymki przeżywam jakąś cząstkę namiastkę, nie źle by mówić namiastkę, ale jakąś cząstkę tej radości, którą Pan Jezus zapowiadał swoim uczniom, im rzeczywiście dał, a my nie jesteśmy apostołami. To jest ta cząstka płynąca z przepowiadania. Jako pielgrzymi w drodze w wiosce nikt z nas się słowem nie odezwał, śpiewaliśmy maryjną pieśń, śpiewaliśmy godzinki, modliliśmy się, a nawet jak milczeliśmy idąc za krzyżem. To jest głoszenie Chrystusa w miejscach, do których także w wioskach, gdzie nie ma kościoła. I przyszedł do tych ludzi Chrystus. Za naszą sprawą, Twoją sprawą. Księdza, który idzie was jako idziecie, mężczyźni, niewiasty i nas razem, jako Kościół w drodze. Kościół pielgrzymujący, nie grupa. Nie grupa. No pielgrzymi, pielgrzymka. Ja pielgrzym, my pielgrzymi, my pielgrzymka.
Upraszać te łaski. Przede wszystkim życie codziennie w stanie łaski uświęcającej. Żeby nie dopuścić do wapnienia, twardnienia serca. Czy to przez brak jakichś pociech dla duszy uczuciowych, czy przez wątpliwości w wierze, które się mnie najdą. Każdy z nas, każdy z was może mieć wśród rodziny tych, którzy nieświadomie z dopustu Bożego walcząc o swoją wiarę, będą swoje wątpliwości wiary rozpuszczać na innych, na ciebie, spreadować. Oni dzięki twoim odpowiedziom, milczeniu mogą wzrastać, ale ty przez ich piśmidło zaczniesz słabnąć, rozwadniać. Jeśli właśnie nie podeprzesz modlitwą, dyscypliną, ascezą. Także pielgrzymka właśnie rodzi w sobie to przymuszenie do pewnego umartwienia. Ja się bardzo cieszyłem dziś przy posiłku, że spośród tych różnych propozycji, które padły, mimo wszystko nikt nie zawnioskował, co jest możliwe i może kiedyś będzie jakoś konieczne, ale Panie Jakubie, za rok podczepimy pod samochód przyczepkę i powieziemy co? To i to. Męski, żeński. No pytanie dla księdza oddzielny, czy w ramach mężczyzn? I jeszcze do tego ten cały nie przebieranie, tylko tak, o właśnie.
Kabina.
No praktycznie, może i praktycznie. Dlatego mówię, że gdyby się rozwijała pielgrzymka w oparciu o ludzi, liczby i tak dalej, być może kiedyś to nawet będzie konieczne. To nie, że niewykluczone konieczne, ale póki co przy tej ilości przebiegu byłoby to jak kwiatek do kożucha. Tak, tak. Proszę zebrać, bo to pewnie dobry jest. Jeśli dobry. Także w tej cichej modlitwie teraz jeszcze, po której rozpocznę części różańca, wychodzi na to, że jak mówię to słowo, to tak jest.
Tam blisko, gdzieś się do godziny zbliżymy, no to chciałbym właśnie, żeby ten czas teraz w milczeniu się powierzać, a możemy iść trochę dłużej niż godzinę do przerwy, bo pora, jak wyszliśmy, nie jest wczesna, a dwa, że nie ma dzisiaj jakiegoś takiego upału, więc jeśli to możliwe, to trochę do przerwy, która będzie, idźmy w milczeniu, zawierzając owoce duchowe tej pielgrzymki w sobie i w naszych bliźnich. Na szczególny sposób proszę pamiętać też owoce duchowe tych, którzy dołączyli. Pan Janusz, pan Mieczysław, którzy szli z nami kawałek, pani kawałek, 3 dni, pani Katarzyna. No i najczęściej się modlę, niektórzy się nawet mogą wzburzać. Źle by było, czemu ksiądz się modli za pana Jacka. No modlę się, modlę się. Przynależy się. Czwarty raz pan Jacek w pielgrzymce jest, trzeci raz jako usługujący nam jako kierowca. Bez zapłaty od razu, żeby było. I bez tej możliwości obrzydliwej pokusy, w którą się dał wpędzić pan od budowy kapliczki. Że jemu, on by sam dla siebie nie wziął, ale szwagier powiedział, żeby się przydały, to z darczyńcy stał się budowniczy. A to na pewien sposób upadłość jest. Bo zaczął budować jako darczyńca, nie budowniczy. Nie szukaliśmy budowniczego, tylko,
Lewa wolna.
czy nie powiem, nie szukaliśmy, nie modliliśmy się o samego budowniczego, on się modlił o budowniczego, on się modlił i poszukał majstra, za ile kto zrobi. I czy nas na to stać, czy was na to stać, czy się należy. Także modlę się, modlimy się wspólnie za pana Jacka. Proszę umadlać owoce duchowe i wszystkie owoce dla siebie, wzajemnie swoich krewnych, bliskich. Proszę pamiętać o mojej mamie, mojej siostrze, bardzo by tu chciała iść. Wyszło, że jest z mamą. No tak należy, jak inaczej.
Niech Duch Święty was wspiera w tej, czy prowadzi waszą modlitwę, Matka Najświętsza wspiera w naszej modlitwie, a też się modlę w ciszy. Panie Boże, prowadź. Maria Auxilium Christianorum, ora pro nobis. Idźmy w ciszy, modlitwie. Proszę odłączyć to.